Przestań myśleć, że nadejdą gorsze dni, bądź otwarty i do szczęścia nie zamykaj drzwi, łap momenty, te dobre, nie licz tych złych, co było przeminęło, liczy się to co dziś. Niech to leci własnym rytmem i stanie się co ma być, nie na wszystko masz to wpływ, więc po prostu zacznij żyć do wykorzystania jeszcze wiele pięknych chwil, w których znajdziesz szczęście, tylko przestań kminić o tym, co nie wyjdzie i w to uwierz wreszcie, gdy upadniesz się podniesiesz więcej wiary w siebie. Pozwól, niech się poniesie, a diabeł w piekle, niech dupą trzęsie, że cię nie zwiedzie. Znajdź sposób na siebie i nie stój w miejscu, a wszystko co robisz pokieruje cię ku szczęściu. Przestań czekać, nigdy nie będzie dobrego momentu. Strach przed porażką jest strasznie chujowy, lecz musisz go przełamać, uwierz, jesteś gotowy to zrobić, mimo że przed tobą jeszcze nie jedne strome schody. Ciesz się z każdej małej rzeczy, podziękuj, że jesteś zdrowy. Świat, choć często czarno-biały, potrafi być kolorowy. Ja kupiłem sobie kredki i maluję swój własny, mimo że demony przeszłości starają się pokazać, jaki jest bezbarwny. Kto jak nie ty da sobie z tym rady. Tylko przestań wyolbrzymiać problem, nie szukaj odpowiedzi tam, gdzie nie ma zawartej prawdy. Rób co podpowiada ci serce, serio żyje się prościej, opanuj emocje i złap głęboki oddech. Mimo że niektóre sytuacje potrafią serio być bezlitosne, często pozwolą zobaczyć postęp, tylko daj sobie możliwość, by osiągnąć progres. Nie słuchaj nigdy tych, co mówią, że nie dasz rady, oni się tego obawiają, mają skłonność do przesady, a ty zmieniaj w pozytywne cechy swoje wady. Raz za razem udowadnij sobie innym, że potrafisz sobie radzić mimo wszelkich przeciwności, odmiennych przez przypadki, to nie żarty, choć los potrafi zadrwić, wyjdź mu na spotkanie z podniesioną głową i pokaż mu, jaki jesteś twardy, że się nie poddajesz i łapiesz wiatr w żagle, choć życie nie zawsze jest proste i łatwe, to tylko chwilowe, bo po każdej burzy wychodzi słońce zawsze, słońce zawsze, ta. Powiecie oklepany tekst krążący po świecie, to wytłumaczcie, czego nie rozumiecie. Nigdy nie jest tak źle, żeby nie mogło być gorzej, lecz to od nas zależy, czy będzie lepiej. Przecież chyba to wiecie. Od naszego podejścia zależy stan bycia. Gdy skupiasz się na negatywach, nie masz szans zobaczyć pozytywów. Wybacz, taka prawda. Szczęście to stan umysłu, nie masz co liczyć na farta.